Siemanko moi drodzy, z tej strony Dave, witam was w następnym odcinku Daily. Mamy szóstą dwadzieścia trzy, sobota, ja właśnie już ubrany w determinację, a to oznacza, że wychodzę na bieg. Jak widzicie, szaro, buro i ponuro na dworze. Mocno już ciemno jest, kurde, bo chciałem pobiegać na stadionie i pobiegam, a tam światło w ogóle nie ma nic. Więc ja nie wiem, jak to, czy to się jakoś polepszy ta pogoda w ciągu godziny. Wychodzę, bo nie zdążę dzisiaj. A cały czas mam tą febrę, znaczy febrę teraz mam takie już bardziej korany, bardziej taką niezagojoną, ale wkurza mnie to. Spijam kawę. Uuu, pyszna. dwanaście razy dwieście metrów. Będzie szybko dzisiaj, ale działamy. W ogóle V dwa Max podskoczyło mi z powrotem na sześćdziesiąt. Na sześćdziesiąt. V dwa Max pułap tlenowy, więc wracamy do gry pomału. Trzeba wbić sześćdziesiąt trzy jak kiedyś. Przed drugim Ironmanem, pamiętam, no to było grubo. Ale jest fajnie, naprawdę.
Okej, cztery za mną, zaraz następny. Przerwa to sto pięćdziesiąt metrów, bierna, chodzona, delikatny trucht, a same odcinki są po, e, po trzy dwadzieścia czy siedemnaście, coś takiego. Może na końcu dokręcę, ale e, o, znalazłem dychę, zajebiście. No i wszystko. X D. dziesięć złotych. Fajnie. Szczęście sprzyja, o to chodzi. Dyszka jest i pasuje. <laughs> Dobra, idziemy biegać.
Dobra. Robimy szybką szamkę, czyli bagiel. Dwa jajka. Ok, tutaj ten sam posiłek co wczoraj. Ładuję go, bo już jest gotowy. Tutaj bagiel, jajka teraz to sobie nałożę, się wykąpać jeszcze szybko.
Okej. Czekajcie, zrobię tak. Zrobię to inaczej. Dobra, moi mili, e, ja już w Poznaniu jestem trochę przed czasem jeszcze, bo zajęcie mam piętnaście po, jest dwadzieścia pięć po, no niecała godzinka, ale idę sobie jeszcze do Żabki po, e, po kawkę, bo mam mocną ochotę, ale jestem lujem, bo ja nie wyłączyłem kamery. Ja miałem włączoną w sumie przez godzinę dobrą, e, przez półtora nawet bym powiedział, e, w <laughs> plecaku i mam dwadzieścia osiem E, a e, i tak nie będę długo, dużo nagrywał pewnie dzisiaj, ale myślę, że e, to tam na luzie sobie opanuję. E, nawet nie mam ładowarki, bo e, ładowałem tą od MacBooka, ale zostawiłem ją w chacie. Tak MacBook mi wytrzyma spokojnie test w terenie, że tak powiem. W miarę łapie ta kamera. Przyjemnie jest, nie jest źle. dwadzieścia siedem procent, ale to też świadczy w ogóle o kamerze, bo e, jak półtora godziny mam jeszcze dwadzieścia siedem procent, więc w miarę na taki dzień w terenie nagrywania wystarczy na spokojnie na jednym akumulatorze. On się pewnie też zużywa po czasie, ale dobra, ja idę do Żabki, kawka, zajęcia i pewnie widzimy się gdzieś później w przerwie po południu albo dopiero wieczorem. Więc życzę wam miłego dnia i działajcie, jak macie studia czy też coś, no to trzymajcie się albo pracę dzisiaj w sobotę i jedziemy. No i co wam mogę powiedzieć, moi drodzy? E, dosłownie o minutę spóźnił mi się e, autobus i przez to nie zdążyłem na tramwaj i przez to nie zdążyłem na pociąg na dwudziestą dwadzieścia i tak byłbym normalnie o dwudziestej pierwszej w chacie, a teraz muszę czekać godzinę dłużej. E, czekam na e, e, tramwaj teraz, będę na głównym w Poznaniu i będę tak czekał do e, dwudziestej pierwszej i będę w Jarocinie e, o dwudziestej drugiej dopiero. Więc kurwa lipa straszna. E, jutro no chujowo, nie? No, ta minuta, no ale no trudno. Nie chcę też wychodzić wcześniej z tych wykładów, chcę siedzieć do końca, w sensie być jako prawowity student też, żeby szanować tych wykładowców, a nie wychodzić przed. Dobrze, że jutro jest zmiana czasu, bo gdzie jest dwudziestego szóstego października, w nocy zmiana, godzina do tyłu, czyli śpimy godzinę dłużej. Spoko, więc sobie pośpię trochę. Eee, no dłużej i tak muszę wstać koło czwartej trzydzieści, więc e, będę spał ile? pięć i pół godziny, sześć i pół godziny gdzieś e, będę miał snu, więc spoko. I e, bieg rano, long run, czternaście kilometrów, może piętnaście, e, czternaście bardziej. Zobaczymy, jak to siądzie. Kulturysta. Kurwa, te plecy ci powiem, że... Dobra, słuchajcie, ja już wróciłem, jest dwudziesta druga pięćdziesiąt jeden. Zjadłem bigos od teściowej, pani Izo, jeśli pani to ogląda, bigos petarda, naprawdę bardzo, bardzo smaczny i uraczył mnie e, tego mroźnego wieczoru. Miałem też taką fajną sytuację w pociągu i to tak mnie buduje jakoś, naprawdę mnie to tak buduje.
Moja e, kariera na YouTubie może nie jest jakaś wybitna póki co i mam tam pięćset może subskrypcji, ale wiecie, jak siada naprzeciwko e, ciebie mama z synem, tak? Jeśli pani to ogląda i syn, to serdecznie was pozdrawiam, bo zrobiliście mi wieczór. E, no i się tam gdzieś tam wypytują e, właśnie o tego YouTube'a, e, bo widzieli, że montowałem odcinek, jak schudnąć, czy e, na siłownię iść, co trenować, e, jakiś tam, jak ja to doradzam. E, naprawdę doradzałem trochę, opowiedziałem też e, trochę o sobie i to jest fajne, nie? Bo jakby myślę, że jakiś wpływ wywarłem, może zmienią trochę swoje podejście, może zmienią trochę myślenie, może zaczną trenować. Wiecie, to jest ciąg przyczynowo-skutkowy, nie? My się tam spotkaliśmy, ja im coś opowiedziałem o sobie, oni mnie zasubskrybowali na YouTubie. Dla mnie to jest jeszcze większa motywacja do nagrywania i do działania, a dla nich też poniekąd jest to motywacja do właśnie pracy nad sobą. Więc naprawdę no super takie sytuacje i chyba, nie wiem, mnie to jakoś tak y, po prostu rajcuje, że chcę więcej tego, chcę więcej po prostu tak nagrywać, chcę więcej po prostu tak z ludźmi e, gdzieś te relacje budować, czy po prostu rozmawiać, że jestem trochę zmęczony, a też fajną teraz rozmowę miałem z Karoliną i e, jakoś, nie wiem, z jednej strony muszę iść spać, bo chcę się wyspać, ale z drugiej strony jestem tak podekscytowany, podekscytowany jakoś w ogóle tym dniem i ostatnią sytuacją moją e, życiową, że chciałbym tak siedzieć tu i gadać, gadać, gadać bez przerwy, ale e, też jakiś umiar musi być. Wstajemy jutro o czwartej trzydzieści, ale to nie będzie czwarta trzydzieści, bo to w sumie będzie piąta trzydzieści, ponieważ jest zmiana czasu. Więc będzie więcej snu i e, no sześć i pół godzin snu wyjdzie, może za piętnaście nawet wstanę, zobaczymy. Więc co ludzie, widzimy się już jutro rano, jutro bieg z samego ranka. W sumie to ciemno jest jeszcze, naprawdę dzisiaj jak biegałem też, to jak wróciłem, to jeszcze było ciemno, bo to było przecież siódma rano, e, więc praktycznie biegałem po ciemnym tartanie. Więc co, więc widzimy się jutro. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie i widzimy się już jutro. Pozdro!